Witam, tu Aristejo na Aralanie. Tym razem zaatakujemy armię elfów, która tu powinna, o właśnie się znajdować. O, tu są, dobra. Cześć! Także przypatrzcie się, atakujemy, mamy trochę szału. Zobaczmy rozkład pułapek. Ach, szkoda, że tu w ogóle będzie ciężko się dostać, więc wydaje mi się, że będzie ryzykownie. Najchętniej bym tutaj przyblokował i właściwie zrobię to portalem. Ok, tutaj spalę ogniem. I teraz byłoby warto kogoś tutaj przejąć. Aha, za mało. No dobra. 39, ale gdyby tak... O. O właśnie. Gdyby tu się pojawiła jednostka. Idealnie. Dobrze, no to jeszcze bym tutaj ogniem potraktował. Chociaż nie, wulkan. Wulkan jest dobry tutaj. I teraz fajna lokalizacja. O, pięknie. Jestem zadowolony. Tylko w sumie błąd zrobiłem, trzeba było jednostkę odsunąć. Ha. No dobrze, to tutaj przywołam totem. Ale... Ach. Tutaj jednego straciłem. No dobrze, no to musimy jakoś tutaj się trzymać. Przesunę jednostkę. Pentagram tu. I jednostka przywołana tutaj. Może miotająca, co? Ale też dobra, bo nad pułapkami przeleci. Tu się udało. Dobrze. Teraz mogę... Aha, no tak, nie dostanę się do skrzyneczki, ale nie mogłem wiedzieć, że tak zrobię. Także tu nic nie robimy. Tu nic, tu jest dobrze. Druga runda, teraz będziemy palić. Tym bardziej, że teraz nawet ta jednostka już tu nie blokuje, znaczy się, bo do tej pory było żal niszczyć. A teraz możemy tu atakować.
I jeszcze raz to samo. Tych łuczników naprawdę trzeba wybić. O, tu się udało. Mam sporo szału, czyli zawiść jest jak najbardziej w porządku. Ale nawet ja bym tutaj użył. Co prawda przyjęła słabą formację łuczników, ale spokojnie oni zaraz zginą, więc tu się na pewno coś zmieni. O, właśnie. Aha, teraz miśki, dobra. Tu nic. Teraz interesuje mnie skrzyneczka. W sumie możemy coś sprawdzić, bo wydaje mi się, że jednego tylko straciłem. Tak. No to wskrześmy go. Przy okazji zadane zostały obrażenia. Dobrze, no to teraz może leczący. Okej. A, wciąż się z tym nie uporałem. Użyjmy. Tylko tak pro forma, bo w sumie nie oczekiwałem żadnych problemów. Pięknie, sporo kosy. Teraz to bym chciał zniszczyć. Ul. Czy też gniazdo to jest? Tak, raczej gniazdo. I dobrze, czyli nie zaatakowało mnie. To może przyspieszmy, ale dla pewności zabijmy to. I atakujemy tutaj. O właśnie. Już jest lepiej. Atak orka. Tak. Także już nie mają jednostek. Chociaż nie, entowie mogą tymi osami miotać. Wypuszczać takie roje. Tu nic. Tu zadajemy obrażenia. Dobrze, moje jednostki będą tu blokować. I w sumie wulkan nadal na siebie zarabia. Bijmy. Czyli jest nieźle. <laughs> No ale to było słabe. O właśnie, właśnie. Czyli teraz przez chwilę nie będą groźne, bo muszą sobie przez jedną turę naładować ten rój. Dobrze, no to teraz palimy. I to jest właśnie kłopotliwe, ale w sumie mogę... Ale nie, no za dużo ich zginie. To nie, inaczej.
W ten sposób. I jeszcze raz to samo. Albo nie. Tu spalimy sporo z nich. Tutaj gniew. Nie, no to jest za słabe. Nie wchodzimy w to. Nowy wulkan. Powiedzmy, że tu. O! Nie podoba mi się to, że jednostka się bardzo zbliżyła, ale cóż, walczmy. Myślę, że zaraz powinienem sobie z tym dać radę. Może nawet paladyni by zaatakowali. Albo demony. I to mi się nawet podoba, ale może uda się jakoś osłabić jeszcze. Dobrze, kontratak już został zużyty. Nie pamiętam właśnie, czy one mają wiecznie, ale to teraz nie ma znaczenia. Wulkan zniszczony, ale została im jedna formacja i to taka podatna na ogień, więc spokojnie damy radę. Może nie, to może większe obrażenia w ten sposób. I jeszcze ponowię. I ważne jest to, żeby szał zużywać, ale to jest jeszcze na razie za mało. Także na razie nic nie róbmy. Żeby po prostu orzeszek szybciej się rozwijał. Tutaj strzelajmy. Czy to już jest ten czas? Dobra, niech będzie. Zawsze to trochę zużytych punktów. Tutaj się tylko wycofam i nic więcej. I tu mam nadzieję, że to się zaraz zakończy. Tu nic. Tutaj ogień. Ale to może się źle skończyć. Aha, na nich nie mogę. Pięknie. Prawie że nowy poziom. Sprawdzę, czy się tutaj pojawiła runka. Tak. Czyli tak, 0, 20, 70. <laughs> No niebieska. A.
Tutaj jeszcze znajdowała się jedna armia. O, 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 o. Chyba jestem na dobrym tropie. I to nawet nie taka silna. Siema. Uuu. Jak to wygląda? Tu jest dobrze zabezpieczone. Aha, nie lubię tych jednostek. Są straszne. Potrafią usypiać. Jak to będzie najlepiej zrobić? Może tak, na początek tutaj przyblokuję, żeby przejścia nie było. Teraz tak, ogień tutaj. O, to się udało akurat. Tutaj też, czyli tu jest problem. Ale możemy potraktować to zawiścią. To ma sens. Teraz tak, wulkan bym może dał tu, albo... Tak, wulkan tu, a tu dam totem. A tu... Nic ciekawego, dlatego strzelamy tutaj. Nawet sporo obrażenia. Aha, ofensywny tutaj. Tu i przesuwamy się i jednostkę, chociaż najpierw może to, bo to podobno demonom zwiększa obronę. Tak coś w aneksie mi pisał. Tu nic. Okej. Tylko jak ja się tu mam dostać? To jest pytanie. Tak bez strat własnej oczywiście. Zaryzykować? Nie, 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 nie. Na początek ogień, albo zaraz, chwila. A gdybym coś takiego... Ale nie, to nie zdąży się pojawić, to nie. Deszcz ognia. A tak nie mogę wskazać. Muszę w ten sposób. I jeszcze raz to ponówmy. Bo to ma sens. Okej. Także jedną skrzynkę mógłbym właściwie stracić. Chyba że...
I tu. To ma sens. To inaczej. Jednostkę przesunę. Chociaż gdyby tu się pojawiła jednostka, mogłaby zdążyć też tutaj. Nie, nie, to jednak zrobimy to w ten sposób. Tutaj skrzyneczkę, ale jeszcze zobaczmy to. O. Gdyby tu się pojawiła jednostka, to mogłaby tu zajrzeć. O, właśnie. O tym myślałem. Portal. <laughs> No pułapki miały nam pomagać. Tutaj. Czy może tu? A może jeszcze sprawdźmy coś. Nie, no nie jest najlepiej. Bijemy tu. To jednak może mieć sens jako takie odwracanie uwagi. Może zmusi jednostki wroga do zawrócenia. O! I tutaj zajrzymy do skrzynki. Jest runka umysłu. No, co prawda nie jest to czerwona runka, ale i tak mnie bardzo cieszy. Tu można by było wbić. Czy może lepiej tak? Nie, no to chyba tak. Okej. Ale jest nieźle. Tu będę mógł ogniem pięknie przyłożyć. Wycofam jednostkę. I teraz tak, ogień. Tu. I jeszcze raz to samo. Pięknie. Czyli w sumie już giną. Trzeba to ostrożnie teraz zacząć prowadzić. Czy ktoś tutaj poniósł jakieś straty? Zaraz to sprawdzę. Aha, wszyscy zdrowi. Atakujmy. Tutaj sprawdźmy. Może troszeczkę zużyję szału. Atakujmy. Sytuacja wygląda na opanowaną. Tu już nie ma prawa się nic złego wydarzyć. No chyba że się gra zawiesi, co czasem się zdarza niestety. Atakujmy. Tu nic.
Zużyję trochę szału. Bo już kończymy. Czy to ma sens? Ma. Pięknie, nowy poziom. Ciekawe, czy dostanę czerwoną runkę. Jest! Ale jedna to, wiadomo, nic nie zmieni, ale zawsze jedna jest. Wzrostu dowodzenia. A, do niego po nagrodę, ale to w kolejnym... <gasps> Dwie runki czerwone! Tak, ale tym się zajmiemy w kolejnym odcinku.